Cieplutko w moim pokoiku, milutko, jasno i wesoło. Chcę cię obdarzyć najłaskawiej sentymentalną epistołą. Spod abażuru zielonego przyćmionej lampy blask prześwieca. Samotnie siedzę gorzki wdowiec w miękkim fotelu koło pieca. Popijam wiśniak wykradziony kochanej matce ze spiżarki. Piję dostojnie i spokojnie ze staromodnej czeskiej czarki. I palę, palę, może palę mosty za sobą, tonąc w dymie, gdy taśmą modrą z ust puszczoną piszę w powietrzu twoje imię. Już mnie znużyły sny o mocy, zapałach, szałach, ideałach, więc się wyciągam, słodko drzemię i o niebieskich śnie migdałach śnią mi się psotne faramuszki, jakieś koszałki i opałki, te bajeczne, niemożliwe, niebieskie śnią mi się migdałki. Widzę ciebie, jak zawzięcie mielesz je, tłuczesz, trzesz i drobisz i pytam w strasznym przerażeniu: najmilsza moja, co ty robisz? A ty mi na to nie przeszkadzaj i nie zawracaj teraz głowy. Szykuję na twe zaręczyny torcik niebiesko-migdałowy. Mam takie dni sentymentalne, gdy w smutku miło mi jak dziecku. Czytam Dickensa, Walter Scotta i czuję się po staroświecku. I mam przygody nadzwyczajne, hece z ucieczką i z romansem, i tajemniczych nieznajomych, i długą podróż dyliżansem. I widzę ciebie w krynolinie, jak onych czasów cnę niewiasty, i zapominam, że to przecież rok 1916. Biegnę na miasto jak szalony, porzucam domu ciepłe kąty, dyliżans nie, dorożka jazda, Starozamkowa 50. Przypomniał mi się twój pokoik, tak dawno, dawno niewidziany. Pianinko, sofka, etażerka i obrazeczków pełne ściany. Śliczne kwiateczki, poduszeczki, książeczki zwykle nierozcięte i lustereczka, firaneczki, dalekie wszystko, drogie, święte, i krzesełeczka, i stoliczek, mały stoliczek z szufladeczką, gdzie stos olbrzymi moich listów pod różowiutką spał wstążeczką. Kiedy podejdziesz do stolika, usłyszysz, jak szuflada z cicha za stosem listów, strasznych listów, w wielkiej tęsknocie ciężko wzdycha. Mój Boże, czyżbym mógł zapomnieć, że w złotej klatce masz kanarka? Sam przecież do ciemnego sklepu chodziłem z tobą w deszcz po ziarnka. U kanarkowej eskulapki brałaś gwałtowne konsultacje, jako że Maciuś nie chce śpiewać i wpadł w zupełną rezygnację. Nie wiem, czy dziś się lepiej czuje czcigodny Maciej melancholik, lecz sądzę, że powinien wzdychać, jak za listami mymi stolik. Macieju, stary przyjacielu, jeżeli jesteś uzdrowiony i teraz śpiewasz, to mi wybacz, lecz to jest nie takt z twojej strony.
Konacie smętki żartobliwe i żarty moje niewesołe. Po dwóch tuzinach strof zakończę sentymentalną epistołę. Nie płaczcie oczy, ciszej, ciszej, skonała radość, rozpacz skona. Bądź zdrowa dawna i daleka, bądź zdrowa moja utracona. Już wielka senność mnie ogarnia, usnę spokojnie, bezboleśnie wiem, że nie będziesz mi się śniła, bo już przyjść nie chcesz nawet we śnie. A jednak do snu mnie utulą dłonie dalekie, najłaskawsze. A zegar cyka nigdy, nigdy, a serce bije zawsze, zawsze.